Powitamy Państwa bardzo serdecznie już na trzecim Chojnickim Marszu Życia i Nadziei. Witamy bardzo serdecznie wszystkich obecnych. Cieszymy się, że Państwo przyjęliście nasze zaproszenie. Jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani z tego, że możemy w dniu dzisiejszym spotkać się wspólnie. Przypomnę, że wczoraj z tego tytułu odbyła się konferencja medyczna na temat walki z chorobami nowotworowymi, z rakiem, z rakiem prostaty, z rakiem piersi. Też bardzo dużo uczestniczyło osób. To ważne też, uczestniczyła młodzież szkół ponadgimnazjalnych, chojnickich szkół ponadgimnazjalnych, czyli również to spotkanie, ta konferencja miała działania jak gdyby profilaktyczne dla młodych osób. Szanowni Państwo, jest nam bardzo przyjemnie, że naszą uroczystość zaszczycili honorowi patroni. Tak bardzo serdecznie witam wśród nas pana starostę chojnickiego Stanisława Skaję. Witam bardzo serdecznie kolejnego patrona naszego marszu, burmistrza miasta Chojnice, pana Arseniusza Finstera. Witam bardzo serdecznie patrona naszej imprezy, wójta gminy Chojnice, pana Zbigniewa Szczepańskiego.
Jest nam miło, że wśród nas jest również przedstawiciel Rady Gminy Chojnice, pani radna Ewa Pruska. Bardzo serdecznie witamy wśród nas również dyrektora Powiatowego Centrum Rodziny, pana Andrzeja Gąsiorowskiego i zarazem radnego miasta Chojnice. Szanowni Państwo, kolejnym etapem jest hymn, a następnie pani Maria przedstawi naszych gości Stowarzyszenia Amazonek z województwa pomorskiego, kujawsko-pomorskiego, zachodniopomorskiego i wielkopolskiego. Ale o szczegółach to potem za chwileczkę pani Maria. Dziękuję jeszcze raz serdecznie, wszystkich Państwa witamy.
Teraz, jak zawsze, wszystkie amazońskie imprezy zaczynają się do hymnu.
W sercu was ludzie noszę, w sercu za wami proszę, z serca piosenki śpiewam, w sercu urazy nie ma. Nie ma rzeczy, nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystkich ludzi uszczęśliwię. Tylko daj mi, Panie, proszę, skrawek nieba i nic więcej, i nic więcej mi nie trzeba. Tylko daj mi, Panie, proszę, skrawek nieba i nic więcej, i nic więcej mi nie trzeba.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że tak ładnie licznie przybyliście, chcielibyśmy podziękować serdecznie osobom, które Was wspierają. Mamy Automobil Klub Chojnicki, wielkie brawa dla nich. Kochani, w tym roku wspólnie ze szpitalem naszym powiatowym chojnickim mamy tutaj grupę ratowników, którzy przeszkalają młodzież i mieszkańców Chojnic. Mamy tutaj panią Katarzynę Pawłowską z LuxMedu, która będzie bardzo mocno zachęcała mieszkańców Chojnic do badań mammograficznych. Mamy hodowców gołębi, którzy również was tutaj wesprą. Oczywiście Chojnickie Centrum Kultury.
Szanowni Państwo, zebraliśmy się tutaj, żeby po raz kolejny zademonstrować naszą wolę życia i przeżycia, żeby pokazać społeczeństwu, ludziom zdrowym i chorym, że raka można pokonać, że z rakiem można żyć. W zeszłym roku, wczoraj na konferencji był wykładowca też z nowotworem, a jednak udziela się, pracuje. I to z tego miejsca pozwolę sobie zaapelować do pracodawców po raz kolejny. To, że my jesteśmy chore, że jesteśmy Amazonkami, nie dyskwalifikuje nas jako pracowników. Mamy pewne ograniczenia, ale możemy pracować wydajnie dla rozwoju danej firmy. <clears throat> Jeszcze raz apeluję również do społeczeństwa zdrowego, żeby Pilnowali badań profilaktycznych. To ja bym miała tyle. Jeszcze raz serdecznie witam zaproszonych gości, władze i przede wszystkim nasze koleżanki, bo tak jak jedna, zgłaszając swój akces, powiedziała, jedziemy na tym samym wózku i musimy się wspierać. Jak się nie będziemy wspierać, to inni o nas zapomną. Musimy same zadbać o swoje interesy. Dziękuję ślicznie.
Szanowni Państwo, za chwileczkę przygotujemy się do przemarszu do Chojnickiego Centrum Kultury. Zapraszam do siebie Jacka Łuszkiewicza, pedagoga naszej szkoły. Także, Szanowni Państwo, jeszcze chwila dygresji. Skąd się wziął taki pomysł, że właśnie Amazonki Chojnickie, że właśnie Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 Chojnice razem organizują takie ważne przedsięwzięcia, jakim właśnie była wczorajsza konferencja, a także dzisiejszy marsz. Przed laty właśnie zaprosiliśmy chojnickie Amazonki na pogadanki, na wykłady do naszej szkoły, na spotkania z naszymi uczennicami, z naszymi uczniami i stąd właśnie zaczęła się nasza wzajemna miłość, nasze wzajemne partnerstwo i poprzez właśnie tą historię już trzyletnią, owocem właśnie tego pierwszego spotkania, tej współpracy są te przedsięwzięcia, które przeżywamy w dniu dzisiejszym i na pewno spotkamy się w takiej formie jeszcze nie raz, a na pewno już na czwartym Chojnickim Marszu Życia i Nadziei za rok.
Drogie Amazonki, szanowni goście, jestem wytypowany przez pana starostę i pana wójta ze względu na to, że jestem gospodarzem miejsca. Chciałbym panie bardzo serdecznie przywitać w Chojnicach. Jest nam bardzo miło. To jest wielkie wydarzenie, przyjazd tylu osób, tylu państw, tylu miast do Chojnic. Życie zawsze wiąże się z nadzieją. Każdy ma różne nadzieje. One są związane oczywiście z tym, jak żyje i co w jego życiu się zdarzy. Jesteśmy pełni podziwu dla waszej postawy i dla tego, w jaki sposób żyjecie i chcecie jeszcze przekazać swoje doświadczenia innym ludziom, których coś też może jeszcze spotkać w życiu. Dobrego albo złego, bo o tym nie wiemy. Nad tym czuwa ktoś inny, nie my. Dziękuję bardzo za obecność w Chojnicach, dziękuję organizatorom i liczę na to, że spotkamy się znowu za rok. Zapraszam do Chojnic, to jest serce miasta, niedaleko Park Tysiąclecia, dookoła przepiękna gmina, najpiękniejsza w Polsce, z 50 jeziorami, jeziorem Charzykowskim, a powiat chojnicki to jeszcze Brusy, Czerski, Konarzyny. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w tej chwili nastąpi inauguracja naszego marszu. Przejdziemy sobie przez piękną naszą chojnicką starówkę do Chojnickiego Centrum Kultury, gdzie nastąpi dalsza część artystyczna. Jeszcze będzie mała niespodzianka, zanim rozpoczniemy. Pan starosta da sygnał do rozpoczęcia marszu, także proszę uważać, proszę obserwować. Bardzo bym prosił, tak jak Państwo stoicie, wszyscy w prawo zwrot i dołączamy do naszych kochanych bławatków.